Dzień dobry Państwu, tutaj Filip Dąb-Mirowski, a to jest Globalna Gra. Mamy dwudziesty czwarty dzień lutego, poniedziałek, a w miniony weekend odbyło się spotkanie prezydenta Andrzeja Dudy z Donaldem Trumpem. Spotkanie, które wywołało wiele kontrowersji, wiele śmiechów, wiele głosów oburzenia, no ale czy słusznie? I o tym chciałbym dzisiaj z Państwem porozmawiać. Zanim jednak do tego przejdę, chciałbym bardzo podziękować wszystkim osobom, które komentują pod moimi materiałami, którzy je lajkują, którzy subskrybują kanał i są ze mną także na Xie i na Facebooku, odwiedzają stronę globalna gra kropka p l. To dla Was, to wszystko dla Was piszę artykuły, dla Was nagrywam te materiały. No i dziękuję zwłaszcza patronom i wszystkim, którzy wspierają finansowo ten kanał i moją działalność. Róbcie tak dalej i jeszcze więcej, to może osiągniemy wspólnie nowe wyżyny publicystyki, publicystyki analitycznej. Jak lubię czasem sobie zażartować. Okej, dobra. Przejdźmy do dzisiejszego tematu. Spotkanie Duda-Trump, a tak naprawdę szerzej C PAC, czyli doroczny kongres konserwatystów amerykańskich. W tym roku w całości poświęcony, myślę, celebrowaniu zwycięstwa Donalda Trumpa i jego środowiska. Jest to forum totalnie zdominowane przez Make America Great Again, czyli to taki ten beton naprawdę tych twardych zwolenników Donalda Trumpa, jego radykalnej polityki. To właśnie są ci no, najwięksi tutaj gorący orędownicy radykalnych zmian tak w polityce amerykańskiej, wewnętrznej, krajowej, jak i właśnie tej zewnętrznej, zagranicznej. No i co tam robili Polacy, drodzy Państwo? No, co mogli robić? W Stanach mieliśmy wybory, jeśli Państwo zauważyli, na pewno zauważyliście, i zmieniła się całkowicie ta klasa polityczna, która dzisiaj rządzi. Zwycięstwo Donalda Trumpa miało charakter kompleksowy. Ma on kongres, ma on oczywiście prezydenturę, ale ma też no właśnie Senat, Izbę Reprezentantów, sądy, całkowicie dominuje teraz służby, całą administrację federalną i nikt od dawna tak totalnej władzy nie miał, a już na pewno nikt tak bardzo radykalny jak Donald Trump. Jak dotrzeć do tego środowiska, drodzy Państwo, jeśli nie będziemy my jako dyplomaci, politycy, nie będziemy mieć z nim bezpośredniego kontaktu? No i właśnie dlatego polska delegacja ruszyła takim szerokim frontem, to znaczy no mogliśmy tam zobaczyć byłego premiera Mateusza Morawieckiego, który obecnie jest szefem grupy tych europejskich konserwatystów w Parlamencie Europejskim. Był minister Sikorski, towarzyszyli mu szef agencji wywiadu Paweł Szota, generał w stanie spoczynku, ale też były szef wywiadu, tylko że wojskowego, Radosław Kujawa. Był no oczywiście prezydent Andrzej Duda. Widzieliśmy tam też pewnie Bogdana Klicha. No trochę, trochę tam naszych chłopaków, że tak powiem, było. No ale nie oni jedni, bo też musicie Państwo wiedzieć, że na tej konferencji tych konserwatystów tam no, przybywają ludzie o podobnych, o zbliżonych poglądach politycznych z całego świata. No to był także Javier Milei, prezydent Argentyny. Był szef hiszpańskiego Vox. Wystąpienie wirtualne, co prawda, ale jednak na żywo miała Giorgia Meloni, premier Włoch. Miał też mieć je Bardella, czyli ten lider Zjednoczenia Narodowego Francuskiego, który jednakże odwołał, no tam z powodu pewnych kontrowersji, może o tym później. Także widzicie Państwo, dość, dość tutaj szeroki udział tych różnych środowisk, takich konserwatywnych bądź neokonserwatywnych. No i nie, nie można tym razem zarzucić, że tutaj politycy PiSu przybyli, tak jak spotykali się z, w Hiszpanii, tak, z tymi konserwatystami. Pamiętamy, to też było wielka pretensja o to, że spotykają się ze środowiskami prorosyjskimi. No i co? Dzisiaj mamy dokładnie tą samą sytuację, tylko w Ameryce i powiedzcie mi Państwo, czy nawet jeśli to środowisko to MAGA jest prorosyjskie, to czy nie należało tam się z nimi spotykać? No moim zdaniem zależało, bo inaczej do tych ludzi nie da się dotrzeć niż poprzez bezpośredni kontakt. Mi się przypomina tak, taki z, z mojej kiedyś kariery dawnej zawodowej przypadek, że najlepsze relacje nawiązywałem na takich właśnie targach. Byłem kiedyś w Kolonii na targach komputerowych i tam właśnie mimo, że no, oferta firmy, którą reprezentowałem, może nie była zbyt rozbudowana, to jednak spotkanie tam i porozmawianie z ludźmi, wręczenie wizytówki bardzo ułatwiało późniejsze, późniejsze działania, późniejsze kontakty biznesowe. No jednak przełamanie tych lodów, przywitanie się, przybicie piątki to jest jednak duża rzecz w biznesie, która później no, skraca ten dystans. Możemy, wiadomo do kogo dzwonić, dzwonimy jak w dym, piszemy maile i, i już tu nam się to, ten dystans skraca, robimy biznesy. I tak samo jest w polityce tutaj, w tym przypadku. Musieli się tam Polacy pokazać, musieli powiedzieć, zdradzić się z tym, co myślą, z tym swoim światopoglądem, spróbować zaprezentować, jak według nich wygląda polityka bezpieczeństwa w Europie, jak się sprawy mają z Ukrainą i to wszyscy, wszystko to właśnie chcieli nasi przedstawiciele zrobić i chwała im za to, że no, byli w stanie stworzyć mimo różnic politycznych jakiś wspólny front. Sam fakt, drodzy Państwo, tutaj tego spotkania Andrzeja Dudy z Donaldem Trumpem, ja myślę, że no, kilka kwestii nam się tutaj nałożyło. Po pierwsze, to spotkanie było kuluarowe, w związku z czym no, ono miało taki charakter bardziej kurtuazyjny. Niepotrzebna była budowa Dorabianie do tego jakiejś takiej ideologii, że to będzie jakiś game changer, który, że prezydent Duda z prezydentem Trumpem spotkają się tak, jak w zeszłym roku, kiedy Trump jeszcze nie był prezydentem, w tym Trump Tower, gdzie rozmawiali dwie i pół godziny. No takie były oczekiwania, ale tutaj poszło inaczej. Poszło inaczej, bo Donald Trump się spóźnił ponad godzinę, prezydent Duda na niego czekał i jeśli tak to traktować, no to faktycznie była nawet pewnego względu no tutaj afront w stosunku do polskiej głowy państwa. I to nie panu Andrzejowi Dudzie powinno być przykro, tylko wszystkim Polakom, bo on jest przedstawicielem Polski. To nie był afront wobec niego, jeśli już bezpośrednio, tylko wobec polskiej delegacji. Polski jako tutaj no, w roli sojusznika, bliskiego sojusznika Amerykanów. Mimo wszystko tak do końca bym tego nie traktował. Traktowałbym to bardziej jako pewną taką em, pokazanie miejsca w szeregu przez Donalda Trumpa. To znaczy nawet najbliższy sojusznik e, i tak będzie gdzieś poniżej tej e, tutaj poziomu wartości e, tej polityki krajowej. Ona jest najważniejsza. Donald Trump tam przyjechał powiedzieć, że MAGA, wy jesteście super, to wy wynieśliście mnie do władzy i ja tą rewolucję będę dalej prowadził. Zobaczcie, ilu tu mam przyjaciół wokół siebie. Oni wszyscy uważają tak samo. Oni wszyscy nas popierają i razem zmienimy świat. Hurra! To było coś takiego. Samo spotkanie z tym z prezydentów, no, były zdjęcia, były sweet focie, były wpisy na stronie Białego Domu, także to nie jest tak, że Amerykanie tego nie marketingowali, bo owszem, bardzo silnie pokazywali, zobaczcie, prezydent Polski był i powiedział, że jest super, to jest naprawdę bliski sojusznik. Donald Trump stanął na mównicy i powiedział, polska delegacja, brawo, Andrzej Duda, mój super przyjaciel, taki buddy jest. I Andrzej Duda wstał, oklaski, oklaski, oklaski. Także nie było tak, że on nie był doceniony, ta jego obecność, ale był wykorzystany instrumentalnie do promocji tutaj, powiedzmy, trumpizmu. O, tak by to chyba należało powiedzieć. I tak samo dokładnie było z Javierem Milei, który miał dokładnie takie samo spotkanie z Donaldem Trumpem, chociaż w prasie, w mediach argentyńskich no nie znalazłem informacji, czy ono trwało pięć, dziesięć minut czy piętnaście minut. Ewidentnie też było krótkie, też było kuluarowe. Zresztą w tym, w tym samym pomieszczeniu zdjęcia też są takie same. Ale w tym czasie, kiedy tutaj prezydent Duda jakby pieczętował tą swoją bliską relację, nazwijmy to, z Donaldem Trumpem, no minister Sikorski spotykał się w kuluarach z między innymi Markiem, Mark, Mike'iem Waltzem, sekretarzem obrony, z, wcześniej widział się też z Marco Rubio. Odświeżał te swoje kontakty, które ma z, w związku ze swoim życiorysem wśród amerykańskich republikanów i konserwatystów.
Rozmawiał, tłumaczył i starał, starał się przekonywać. Zresztą ten manewr z przewiezieniem drona Shahid, czyli no irańskiej konstrukcji rosyjskiego drona, który atakował cele na terytorium Ukrainy, też było niezłym, niezłym numerem. Też oficjalnie prowadzący organizatorzy z, z, jakby z, podczas jednego z paneli dziękowali, jeden z uczestników też dziękował osobiście Radosławowi Sikorskiemu za przewiezienie tego drona, za to, że mo- mo- mogli go tam pokazać zgromadzonym. No trzeba pamiętać, że MAGA ogólnie to środowisko jest dość ignoranckie, ma dość nikłą wiedzę o świecie, ale wie cokolwiek o Iranie, wie o Iranie, że to jest ten arcywróg, szatan po prostu bliskowschodni. W związku z czym powiązanie tutaj tego Iran-Rosja, Iran-Rosja, że to jest to samo, było sprytnym zagraniem mogącym faktycznie trochę zmiękczyć serca, lodowate serca magowców w stosunku do Ukrainy. To samo zresztą próbował tutaj zrobić prezydent Andrzej Duda, który starał się nawet w tych wpisach i wcześniejszych jego to było widać, bo wykonał telefon do, do prezydenta Zełenskiego, gdzie namawiał go, że słuchaj, dobrze by było jednak, żebyś zawarł jakiś rodzaj porozumienia z Ameryką i starał się ich związać ekonomicznie. I to samo mówił Donaldowi Trumpowi, natomiast z tych, z tych komentarzy już po spotkaniu dało się wyczuć, że Trump powiedział, on będzie negocjował, bo taki jest interes i, i tyle. Będą negocjacje, te negocjacje mają zakończyć się sukcesem. Nie było tutaj żadnego zmiękczania. Ja myślę, że nie było też dlatego, bo no to jest personalny pojedynek między Trumpem a Zełenskim. Trafiła kosa na kamień. Po prostu. Co z tego wyjdzie, to jeszcze zobaczymy, bo faktycznie te pierwsze umowy na, na te metale ziem rzadkich to, to nie były za dobre propozycje, a wręcz no powiedziałbym, i nie boję się tego słowa, bandyckie w stosunku do Ukrainy, po prostu przypominające wymuszenie, bo Ukraina nic by nie zyskała, a wszystko by oddała. No więc jak tak się, tak się negocjuje, to faktycznie taka umowa jest albo obliczona na to, żeby ją nie podpisać, albo po prostu ktoś tutaj nie odrobił lekcji, bo Ukraińcy nigdy na nią się by nie zgodzili w takiej formie. Niemniej, drodzy Państwo, no właśnie, Giorgia Meloni, Javier Milei, Morawiecki, Sikorski, Duda, no wszystko to tutaj się mieszało. Wszyscy oni, to właśnie było dokładnie widać po dość takiej płomiennej wypowiedzi, znaczy wypowiedzi, no, Giorgia Meloni występowała tylko w wersji wirtualnej, ale na żywo i, i jej ta przemowa miała taki no dość, tak jak to jest w jej stylu, taki bardzo e, inspirujący, powiedziałbym, charakter, gdzie, gdzie wzywała e, amerykańskich konserwatystów do tego, żeby nie porzucali Ukrainy, ponieważ to też jest, też są ich wartości. To, czy ona się obroni przed agresorem, to czy nie, to także zadecyduje o, o przyszłości nie tylko tego znienawidzonego świata liberalnego, ale także tego, jakim, jaki chcą budować właśnie ci nowi konserwatyści. Było to całkiem niezłe, jeśli gdzieś tam Państwo to znajdą, to warto jest odsłuchać, może jakiegoś linka tam w opisie wrzucę do tego, bo, bo faktycznie bardzo sprytnie to zrobiła. No i właśnie też wy-, próbowała wykorzystać swoje przełożenie, to, że jest dobrze odbierana, żeby jednak przemycić tym MAGA trochę prawdy o świecie i wyrwać ich z tych szponów rosyjskiej dezinformacji, bo ta dezinformacja jest, ma przemożny naprawdę, drodzy Państwo, wpływ na, na bazę wyborczą Donalda Trumpa oraz na jego bezpośrednie otoczenie. I to niestety widać w po tym, co teraz Amerykanie robią w polityce zagranicznej i jak prowadzą te negocjacje, moim zdaniem, no, źle oceniając w ogóle rzeczywistość na podstawie mylnych, nieprawdziwych danych i w związku z tym no, popełniać będą błędy i będą przeszarżowywać. I także tutaj była rola Polski w tym, żeby ich nieco stonować. Domyślam się, że szef służby właśnie tam był z tego powodu, służby wywiadu i tak samo też no, kilka słów na ten temat miał do powiedzenia generał Kujawa. Róbmy tak dalej. Ja się cieszę, że, że Polacy mimo swoich różnic w polityce krajowej jednak próbują coś robić razem. Tego właśnie oczekiwałem i z tego jestem zadowolony i oby tak dalej. No, pojawiły się pewne tutaj zgrzyty w wypowiedzi na przykład premiera Morawieckiego. Pojawiały się zgrzyty też w niektórych wypowiedziach premiera Donalda Tuska. No, jednak życzyłbym sobie, żeby tego typu wzajemne uszczypliwości nie miały miejsca, no ale chyba życzę sobie zbyt dużo. Cieszę się, że minister Sikorski i prezydent Duda stanęli na wysokości zadania i, i jednak próbowali coś wspólnie ugrać, mimo że, mimo że osobno będąc de facto, jednak wspólnie na zewnątrz. I tak to powinno wyglądać. Tam Amerykanów czy nikogo innego nie obchodzi, o co my się kłócimy. Oni nas widzą po prostu jako Polaków. I e, więc trzymajmy poziom, trzymajmy fason. To nam naprawdę się przysłuży mm, dużo lepiej niż jeśli będziemy się kłócić. I pamiętajmy, drodzy Państwo, że wszystko, co teraz się dzieje, decyduje o naszej bezpośredniej przyszłości, o przyszłości naszych dzieci. Decyduje o tym, czy za kilka lat Polska będzie w bezpośrednim starciu zbrojnym z Federacją Rosyjską, czy też nie. Dlatego kibicujmy im i no, miejmy nadzieję, że nawigować będą bardzo, bardzo ostrożnie po tych wzburzonych geopolitycznych wodach. I teraz, jak już ze Stanami Zjednoczonymi jakiś kontakt mamy, już mniej więcej wiemy, czego się od nich spodziewać. Obserwujmy wydarzenia. Ja myślę, że teraz więcej Polska będzie miała do powiedzenia w Europie.
I także tutaj będzie starała się kształtować określoną politykę. Bo też to, czego dowiedzieli się Polacy w Waszyngtonie, za chwilę będzie przekazane do naszych partnerów europejskich. Zresztą tak samo w, na, na poziomie kraju już prezydent Andrzej Duda zwołał dzisiaj w poniedziałek dwudziestego czwartego lutego Radę Bezpieczeństwa Narodowego, gdzie wszystkim innym siłom politycznym polskim zda relacje z, zdaje relacje z tych, z tych wydarzeń. To tyle, drodzy Państwo. Mam nadzieję, że pomogłem Wam spojrzeć na ten problem bez emocji albo pozbyć się tych emocji i spojrzeć trochę szerzej i że no, oderwiemy się od, od tej naszej polskiej wojenki, patrząc na, na to, co się wokół nas dzieje, bo naprawdę sytuacja jest bardzo poważna i musimy do niej podchodzić z pełną determinacją, spokojem i rozwagą. Dziękuję już za dzisiaj i kłaniam się. Do następnego odcinka. Cześć.